Chojnice własnością jednej osoby.
Że ktoś zarządza miastem jak swoją własnością.
Spotykam się z każdym, kto chce się ze mną spotkać.
Abonent poza zasięgiem, czyli spór o maszt.
Pewnie też nie chciałbym koło masztu mieszkać.
I na koniec lanie wody w lany poniedziałek. W minioną środę odbyła się konferencja prasowa chojnickich struktur Konfederacji. Na spotkaniu z mediami Krzysztof Haliżak i Marcin Wałdoch poruszyli tematy, o których w ostatnim czasie głośno w naszym mieście.
Dzień dobry, proszę Państwa. Witamy na konferencji prasowej Konfederacji.
Na pierwszy ogień poszło omówienie planowanych zmian w planie zagospodarowania przestrzennego przy ulicy Derdowskiego.
Tutaj mamy najlepszy przykład niejasnych intencji w samej tej uchwale, w projekcie uchwały na temat zagospodarowania przy ulicy Derdowskiego, no, ponieważ ona jest wewnętrznie sprzeczna. Tam się raz coś dopuszcza, raz się wyklucza, a fakt jednak jest taki, że będą powstawały instalacje, infrastruktura, która będzie,
Marcin Wałdoch poinformował o wsparciu dla osób związanych z inicjatywą Chojnice dwa tysiące dwadzieścia pięć dwa tysiące siedemdziesiąt pięć dla ochrony Lasku Miejskiego.
ale też my jako Konfederacja popieramy te działania mieszkańców, które zmierzają do zmuszenia miasta, władz miejskich, do konsultacji społecznych.
Marcin Wałdoch zarzucił miastu brak konsultacji z mieszkańcami.
Burmistrz powołuje sobie kilkuosobową grupę, którą uważa za reprezentatywną dla jakiejś grupy mieszkańców. Następnie to tematy z nimi właśnie konsultuje. Jednak z tych konsultacji nie można brać za probierz stanowiska ogółu mieszkańców, bo nie są to rzeczywiste konsultacje społeczne.
Zarzuty, które zostały postawione przez Marcina Wałdocha na konferencji, zostały przez nas przedstawione burmistrzowi Arseniuszowi Finsterowi z prośbą o komentarz.
No, pan Wałdoch jest specyficzny w swoich sądach, osądach i, i tezach. Ja się spotykam z każdym. Najlepszy dowód na to, że panowie do mnie wysłali es em es-a i się spotykamy i rozmawiamy. Przed chwilą rozmawiałem z rodzicem dziecka, który chodzi do przedszkola. Dzisiaj spotkałem się z seniorami. Spotykam się z każdym, kto chce się ze mną spotkać. Chodzę po ulicach, kłaniam się każdemu, rozmawiam. Jestem otwarty przez dwadzieścia pięć lat mojej służby i pracy dla miasta. Pan Wałdoch jest w głębokim błędzie.
Zarzuty, jakie pojawiły się w kierunku polityki miasta, to również dewastacja przestrzeni publicznej.
Takiej dewastacji przestrzeni publicznej, jak ta władza czyni, to nie mieliśmy chyba do czynienia nawet za P R L-u.
W burmistrz w odpowiedzi na podane stwierdzenie stwierdził, że w tamtym czasie zakłady mięsne w tamtym rejonie istniały.
Nie. Zostałem burmistrzem w dziewięćdziesiątym ósmym roku. Zakłady mięsne Andrzeja Skiby były. Spomlek, czyli mleczarnia, była. Oczyszczalnia ścieków była.
Jeszcze w tej przestrzeni był Droryb, przetwórnia ryb i jeszcze jedna przetwórnia. Pan Andrzej Skiba kupił te dwa obiekty i je wyburzył. Czyli dwa obiekty produkcyjne z tego terenu zniknęły, tak? Co jeszcze można mi zarzucić? Ja nie zbudowałem żadnego zakładu przemysłowego w obrębie Doliny Strugi Jarcewskiej. To, co jest, to co Andrzej Skiba tutaj buduje, to jest kartonia, kartoniarnia i magazyn wyrobów gotowych. Gdyby Andrzej Skiba rozbudowywał przetwórnię, to moglibyśmy takie tezy stawiać, ale to się nie stało. Za mojej kadencji powstało Seko na przykład, powstał Polipol, powstały inne zakłady pracy w mieście. Strefa przemysłowa. Czytałem wypowiedź pana Wałdocha, że nam się tutaj plączą tereny sypialne z przemysłowymi. No ale dwadzieścia hektarów na kierunku Sępólno strefa przemysłowa jest, ona powstała w mojej kadencji. Zachodnie obejście będzie ją obsługiwało tutaj, tak? Poza tym pan Wałdoch jako politolog nie powinien mówić obwodnica, bo budujemy ulicę Wisławy Szymborskiej i kardynała Glempa. Nasze zachodnie obejście to są dwie ulice wrysowane w plan miejscowy od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku.
Krzysztof Haliżak odniósł się do planowanej zbiórki podpisów na rzecz budowy węzła obwodnicy Chojnic z nowo budowanym zachodnim obejściem. Zarzucił miastu brak konkretnych działań w czasie planowania obejścia.
Pan burmistrz powiedział, że między dwa tysiące piętnastym a dwa tysiące, mamy dzisiaj dwudziesty trzeci, nastąpiła, jak się wyraził, próżnia czasowa. Próżnia czasowa, która nie została wypełniona niestety żadnym lobbyingiem, żadnym naciskiem.
Burmistrz podkreślał w odpowiedzi do zarzutów, że miasto przez cały okres swoich starań dążyło do budowy węzła Nieżychowice.
Tworzymy koncepcję. Robert Marszałek jest dyrektorem Gdaki. Akceptuje pozytywnie. Trafia sprawa do Warszawy, jest włożona do zamrażarki. Czekałem na budowę zachodniego obejścia. Zachodnie obejście się rozpoczęło. Znowu jestem aktywny. Staram się przekonać decydentów o tym, żeby ten węzeł zbudować. Powiem Państwu tak, jeżeli Gdaka tego węzła nie zbuduje, no to będzie wstyd, jak samorządowcy zaczną budować węzeł łączący drogę wojewódzką z drogą krajową. To będzie ewenement na skalę ogólnopolską.
Ruszyła budowa dróg gminnych w Chojniczkach, ulica Wiejska i Krótka oraz w Charzykowach, ulica Stokrotek. Za ponad milion dwieście tysięcy złotych wybudowanych zostanie osiemset pięćdziesiąt dwa metry drogi z kostki brukowej. Pomimo symbolicznego podpisania umów w miniony czwartek, przy ulicy Wiejskiej w Chojniczkach prace trwają już od wtorku. Drogi w Chojniczkach mają mieć cztery i pół metra szerokości i są o pół metra węższe od tej w Charzykowach. Wykonawcy mają na wykonanie drogi siedemdziesiąt dni w przypadku Chojniczek i dziewięćdziesiąt dni w przypadku ulicy Stokrotek w Charzykowach. Co ciekawe, najtańsza oferta na budowę drogi ulicy Krótkiej w Chojniczkach została złożona po terminie przez przedsiębiorstwo z Kłodawy. Wójt przy podpisywaniu umów podkreślał, że o jakość wykonania inwestycji jest spokojny.
O, o jakość się nie obawiam, dlatego że przy tej drodze właśnie wiejskiej pan Piotr y, mieszka, a przy okazji zobaczcie, trzech, y, jeden obecnych i dwóch byłych sołtysów, dzisiaj pan wiceprzewodniczącego i wicewójta na pewno będą stanowili niesamowity nadzór społeczny.
W Chojnickiej Wszechnicy otwarto klub seniora. Pojawiliśmy się na miejscu i sprawdziliśmy, co seniorzy myślą o nowej inicjatywie.
No my przyjechaliśmy na zaproszenie pani Malatyńskiej z Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Czersku i bardzo dziękujemy za to zaproszenie. To jest projekt, który ma organizowany właśnie przez panią Malatyńską i powstał nowy klub i w tym klubie będą się działy, działy różne rzeczy, to znaczy spotkania, pewnie gry planszowe, jakieś taniec, nie taniec, poza tym jakieś wycieczki, pewnie jakieś dyskusje na ciekawe, ciekawe tematy. To jest bardzo fajne rozwiązanie, bo to też daje starszym ludziom możliwość spotkania, możliwość rozwijania swoich pasji, poznawania się.
Mnie ten pomysł bardzo się podoba, dlatego że rzeczywiście jest kilka stowarzyszeń senioralnych, ale tak jakoś bardzo mało ze sobą współpracują, bo, bo każdy raczej jest skupiony na działalności, integrowaniu się wewnątrz swoich organizacji. A tu rzeczywiście będzie szansa, żeby nawiązać nowe znajomości.
Jak widać, potrzeba jest. O planach, jakie są na rozwój klubu, mówiła na oficjalnym otwarciu prezes L G R Morenka Grażyna Wera-Malatyńska.
Wszystkie naprawdę robią bardzo dużo. Jest to istotne, bo i seniorów jest dużo, więc i jest dużo organizacji. Natomiast z panem burmistrzem stwierdziliśmy, że powinna być taka płaszczyzna, gdzie ludzie swobodny dostęp mają do, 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 do siebie i mówią, czego chcą, czego oczekują. To jest jedno. Po drugie, jednak płaszczyzna porozumienia między organizacjami, które już istnieją. I ten klub byłby takim miejscem, sama nazwa wskazuje, że klub jest miejscem swobodnym, tak? Swobodnego kontaktu, wolnej myśli. I to, i to jest takie miejsce. Myśmy o dziesiątej mieli spotkanie z pierwszą grupą osób, które będą uczestniczyły w zajęciach, w spotkaniach tego klubu. Klub będzie działał, trzy, trzy grupy będą, po dziesięć osób. Będzie to trwało do października, do października tego roku. Każda grupa będzie około dwóch miesięcy.
W minionym tygodniu odbyło się spotkanie wójta gminy Chojnice Zbigniewa Szczepańskiego z wysokiej rangi pracownikiem sieci Play. Na spotkaniu omówiona została sprawa masztu telefonii komórkowej w Małych Swornychgaciach. Pozwolenie na budowę masztu wydał starosta chojnicki Marek Szczepański w związku z kończącym się ustawowo czasem. Wójt podkreślił, że jako samorząd nic nie jest w stanie zrobić w sytuacji, gdy operator zechce postawić taki maszt.
<clears throat> Niestety my jako organy administracyjne w tym zakresie w ten sposób odpowiadamy.
Mimo to rozmowy z przedstawicielem Play nie były jałowe.
Pan y, dyrektor Roman Tomaszewski bardzo otwarty na głosy, postulaty.
Gmina przedstawiła alternatywne propozycje terenów na budowę masztu, ale jak mówi wójt, na razie nie chce zdradzać lokalizacji. Wójt wspominał również o rozwoju technologii pięć G na terenie gminy.
Nie ma najmniejszych szans w najbliższych latach Żeby pięć G powstały na terenach mało zurbanizowanych, mało zaludnionych.
Gmina proponuje także za piętnastokrotność kwoty dzierżawy sprzedaż gruntu pod masztem telefonii komórkowej. Pozyskane pieniądze zostaną włączone do budżetu jako środki inwestycyjne, których gminie zdecydowanie brakuje. Wójt gminy Zbigniew Szczepański zamierza spotkać się z twórcą petycji w sprawie utworzenia planu zagospodarowania przestrzennego w Charzykowach w cztery oczy. Jak tłumaczy, spotkanie w większym gronie nie wpłynęłoby pozytywnie na swobodę rozmowy.
I dlatego w tym temacie między innymi chciałbym rozmawiać z panem mecenasem cztery oczy w moim gabinecie. Oczywiście chcę zorganizować konferencję w tym temacie. Może, nie widzę problemu, tylko wiecie, konferencja to nie powinna być, rozróżnimy konferencję od jakiejś dy-, dy-, dyskusji publicznej, tak? To może być dyskusja publiczna. Natomiast to jest tak oczywisty, oczywista kwestia.
Skrzyżowania równorzędne, odkąd zostały wprowadzone, wzbudzają wiele kontrowersji. Jedni chwalą rozwiązanie, inni krytykują. Od czasu wprowadzenia ich, począwszy od osadów bytowskich przez osiedle Słoneczne, skończywszy na Kolejarzu, wydarzyło się wiele zdarzeń. Według statystyk, do których dotarliśmy, bardzo problematyczne skrzyżowanie Zapolskiej Żeromskiego, popularne dzięki nagraniu z wypadków kilka dni po wprowadzeniu zmian organizacji ruchu w tamtym okresie. Wiceburmistrz podzielił się statystykami, które posiadał na konferencji.
W roku dwudziestym pierwszym na skrzyżowaniach równorzędnych wypadków było sześć, na drogach z pierwszeństwem było dziewięćdziesiąt cztery. Na skrzyżowaniach równorzędnych w dwudziestym, w dwudziestym drugim roku było wypadków dziesięć, a na skrzyżowaniach z drogą pierwszeństwem było dziewięćdziesiąt dwa.
Podczas spotkania z osobami, które mają dużo do powiedzenia względem skrzyżowań równorzędnych, spotkaliśmy różne opinie. Bartosz Bluma w rozmowie podkreślał, że problem nie tkwi tylko z jednej strony.
Na tych najmniejszych drogach osiedlowych to myślę, że to jest skuteczne rozwiązanie. Natomiast problemem jest, są te miejsca, gdzie do tej pory skrzyżowań dróg równorzędnych nie było i one się nagle pojawiły, no bo nie ukrywajmy, ale to się w, w sposób nagły zadziało i bardzo często te drogi, które tak z natury rzeczy dla wszystkich użytkowników wydają się być drogami z pierwszeństwem, się okazuje, że tego pierwszeństwa nie mają. Nie ukrywajmy, część kierowców, część użytkowników dróg no, nie zna do końca przepisów ruchu drogowego, to jest oczywiście ich wina i oni muszą oczywiście pamiętać, żeby te ruch, przepisy ruchu drogowego przestrzegać. Natomiast pamiętajmy, że no, to my tworzymy to, tą tkankę miejską, to my tworzymy te zasady ruchu drogowego na tych osiedlach, więc jeżeli jest problem z egzekwowaniem tego prawa, to znaczy, że coś jest na rzeczy i być może rozwiązania, które wcześniej funkcjonowały, drogi z pierwszeństwem, jednak które wymagały ustąpienia tego pierwszeństwa, byłyby może lepszym rozwiązaniem.
Adam Kopczyński na konferencji miasta podał, że Albin Orlikowski, przewodniczący osiedla Słonecznego, mówił, że po wyłączeniu ulicy Wiśniowej ze skrzyżowań równorzędnych obniżył się poziom bezpieczeństwa na tamtej ulicy.
I pan Albin tutaj stwierdził, można go też o to zapytać, że pogorszyła się jakość bezpieczeństwa, bo oprócz karetek wszyscy przekraczają dozwoloną prędkość na tej drodze z pierwszeństwem, powodując, powodując zagrożenie bezpieczeństwa.
Burmistrz miasta w rozmowie z nami podkreślał, że skrzyżowania równorzędne to skuteczne podnoszenie bezpieczeństwa na skrzyżowaniach osiedlowych. Powiedział również, że pomysł został zauważony przez niego w Holandii.
Polak myśli, że jak jedzie prosto, to ma pierwszeństwo. No to nie jest prawda. Spowolnienie ruchu, poprawa bezpieczeństwa. Statystyki mówią, że wypadków drogowych na skrzyżowaniach równorzędnych jest dziesięć razy mniej niż na skrzyżowaniach z pierwszeństwem.
Na osiedlu Kolejarz natomiast przewodniczący osiedla Michał Gruchała od samego początku walczy z decyzją ratusza względem skrzyżowań równorzędnych. W oświadczeniu z marca zeszłego roku możemy wyszukać informację, że sama forma wprowadzenia bez żadnych konsultacji jest karygodna i wprowadzenie tych skrzyżowań znacznie utrudni ruch na osiedlu. Uważa on decyzję na tyle karygodną, że zaskarżył decyzję do sądu administracyjnego. Posiedzenie w tej sprawie odbędzie się dwudziestego kwietnia. W ostatnim czasie w mieście Chojnice rozpoczęła się budowa dwóch nowych marketów dyskontowych. Na ulicy Przemysłowej w nowo powstającym parku handlowym powstanie Lidl. W niedalekiej przyszłości w pobliżu marketu powstaną jeszcze dwa inne budynki. W jednym z nich powstanie wielkopowierzchniowy market budowlany. Inwestorem całego parku jest grupa R W S. Na ich stronie możemy przeczytać, że na działce o powierzchni ponad trzy i pół hektara powstanie zespół trzech obiektów handlowych o łącznej powierzchni zabudowy około jedenastu tysięcy metrów kwadratowych. Natomiast bliżej centrum miasta powstanie przy Placu Piastowskim kolejny market spożywczy firmy Aldi. Market pojawi się na działce między hotelem Polka a ulicą Sępoleńską. Obydwa markety mają powstać do końca tego roku. Jednak czy w naszym mieście potrzeba jest aż tylu marketów? W samych Chojnicach mamy na dzień dzisiejszy około siedemnastu marketów spożywczych, a liczba do końca roku wzrośnie do dziewiętnastu marketów. dziesiątego kwietnia w lany poniedziałek na rynku w Chojnicach Ochotnicza Straż Pożarna O S P Chojnice przygotowała nie lada atrakcję dla dzieci i młodzieży. Jako podtrzymanie tradycji zorganizowano wielkie lanie wody, gdzie każdy mógł zostać oblany dużym strumieniem z wozu strażackiego. Prezes O S P Chojnice w rozmowie z nami mówił, że jest to też forma ćwiczeń dla ochotników.
Pomysł jest tradycją od wieków, a od kiedy mamy gaśniczy wóz bojowy, stwierdziliśmy, że takie ćwiczenia na rynku się przydadzą.
Czy to jest w formie bardziej ćwiczeń, czy też zabawy dla dzieci?
Przede wszystkim zabawy dla dzieci, ale łączymy to z ćwiczeniami.
Na rynku wiele rodzin z dziećmi z chęcią przybyło do uczczenia tego święta. Jako ciekawostka należy dodać, że Śmigus Dyngus był silnie związany ze słowiańskimi jarymi godami. Był to zestaw obrzędów mających na celu uczczenie nadejścia wiosny. Tego dnia pogoda sprzyjała takim atrakcjom. Jako że wóz strażacki wzbudził duże zainteresowanie wśród młodzieży, to O S P Chojnice również prowadzi wiele zajęć i obozów dla młodzieży.
Można się zapisać. Prowadzimy młodzieżową drużynę pożarniczą, która coraz lepiej się rozwija. Widzę, że w jednostkach ościennych wokół Chojnic, na terenie gminy Chojnice, na terenie innych gmin również zaczynają działać takie młodzieżowe drużyny pożarnicze. Zachęcam do wstępowania. Robimy również obozy dla, dla młodzieży. Organizujemy to latem. Obóz jest dziesięciodniowy. W tym roku będzie piąty, piąty z kolei.